Kto z Państwa jeszcze?
Ja mam pytanie do pana sekretarza. Panie sekretarzu, na jakim etapie są opracowania dotyczące gospodarki śmieciowej? Kiedy ewentualnie możemy, na kiedy możemy planować posiedzenie komisji? Przypuszczam, że połączonej komisji. Bo powiem panu szczerze, że najpierw się zdenerwowałem, a potem się ubawiłem odpowiedzią Remondisu. Uważam, że przedstawiciel Remondisu i najlepiej ten dyrektor handlowy, który podpisał się pod pismem dotyczącym wywozu odpadów mokrych, no, powinien przyjechać tutaj do nas i spojrzeć nam w oczy.
Z tego co wiem, panie przewodniczący, żeśmy na listopadową, na miesiąc listopad przewidywali spotkanie właśnie w sprawie.
Tylko tu jest,
Jest w opracowaniu, materiały są już w opracowaniu. Dostajecie państwo
jeśli mogę,
Proszę.
materiały dostarczą.
to na sesję listopadową też będzie ta analiza, jakby wyniki takie no, finansowe, te różne sprawy, które są związane z tym.
Analiza.
Natomiast tutaj sprawa dotyczy jakby innych rzeczy.
No nie, no ja myślałem, że będzie komisja poświęcona tej problematyce, prawda?
No ale
A oczywiście możemy zaprosić przedstawiciela firmy
Na pewno musi być.
Tutaj kolega przewodniczący może odpowie.
realizującej po to, żeby podzielił się
Proszę bardzo.
My się dostosujemy do waszych potrzeb, nie?
uwagami swoimi, prawda?
Proszę, kolega przewodniczący Janusz.
Jeśli panowie pozwolicie, dziękuję panie przewodniczący. Pozwolicie, dziś rozmawialiśmy na temat właśnie temat tej tak zwanej ustawy śmieciowej i ponieważ ten raport miał wpłynąć na najbliższą sesję dotyczącą jak to funkcjonuje i z czym się to je, mówiąc tak kolokwialnie, poprosiłem pana przewodniczącego Komisji Kultury, byśmy to wprowadzili jako punkt dodatkowy do komisji. I teraz pytanie jest, czy zrobimy to jako dwie odrębne komisje, Komisję Budżetu i zajmiemy się wówczas z tematyką,
Stroną finansową.
jak to jest realizowane, jakie są mankamenty, jakie są dobre i słabe strony i czego uniknąć w przyszłym, bliskim przetargu, bo przecież przetarg na wywóz śmieci już czeka przed nami.
Oczywiście, nie wiem, no jak zdecydujecie, tak będzie, nie?
Więc ja myślę, że powinniśmy zrobić odrębną komisję, weźmiemy sobie temat ten, omówimy szczegółowo, no i ewentualnie jeszcze jakiś jeden temat dotyczący li tylko budżetu, żeby to nie było zbyt przepełnione tematycznie, ponieważ no, są problemy później, że się późno to kończy. Ja zapowiadam, że jeśli będzie komisja budżetu, będzie do 15:30. Tak, ponieważ mnie to tak pasuje i ja mam, w mojej kompetencji jest, w moich zasadach tak się zapowiadam, że będzie o 15:30, nie będzie zmieniana żadna pora. I ta komisja prawdopodobnie gdzieś 12, 13, 19, a 8 materiały były, więc gdzieś koło 9.
No gdzieś koło 19, tak? Czyli pi razy drzwi gdzieś koło 19 to zrobić, tak. I to byśmy się tym zajęli.
Wstępnie.
Około 18.
Typowo tym jako komisja budżetu, rozumiem, żeby to było.
Komisja budżetu, bo no jest to związane z budżetem jak najbardziej.
Chciałem powiedzieć, że sesja, że taka jakby termin sesji jest 22 i zaplanowana było posiedzenie komisji wspólnej na 20.
Dziękuję.
Z tym, że jeżeli
Ale to trzeba osobno zrobić, bo to będzie.
no to jeżeli osobno, to tak jak mówię, 22 będzie sesja, natomiast tutaj jak panowie prezesi sobie ustalili.
Tak.
To panie przewodniczący, do pana przewodniczącego Wałaka mam pytanie, prosiłbym o doprecyzowanie 22 listopada o godzinie.
Proszę bardzo.
13.
Dziękuję.